Co jeść przed treningiem, jeżeli biegam po południu, po pracy lub wieczorem? Ja nazywam się Klaudia Szulc, jestem dietetykiem biegaczy i chętnie odpowiem na to pytanie, które bardzo często się pojawia, czyli co jeść, gdy trening mam w drugiej połowie dnia, czyli albo wieczorem, albo po południu, bo tak też się zdarza i nie tylko są biegacze, którzy biegają rano po śniadaniu, co myślę, że jest chyba łatwiejszą opcją, bo tutaj musimy zadbać tylko o ten posiłek, jeden posiłek przedtreningowy, czyli najczęściej śniadanie, ale co jeść w przypadku, gdy biegamy po całym dniu pracy i co zjeść, żeby mieć komfort żołądkowo-jelitowy, mieć energię do biegania i mieć dobre samopoczucie przed, jak i w trakcie treningu. Także dzisiaj poruszymy sobie ten ważny temat, no bo biegacze dzielą się na biegaczy porannych i biegaczy popołudniowych i nie zawsze jest tak, że chodzimy biegać po południu ze względu na to, że lubimy, tylko ze względu na to, że takie mamy możliwości, ponieważ praca, dzieci, jakieś różne obowiązki wpływają na to, że po prostu tylko po pracy lub wieczorem mamy czas na trening. Także zaczniemy dzisiaj sobie ten temat. Jeżeli macie jakieś pytania dodatkowe, których ja nie poruszę w tym filmiku, koniecznie dajcie znać w komentarzu. Jeżeli treści biegowe Wam się podobają, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, komentujcie, dawajcie łapki w górę. I jeżeli szukacie filmików związanych tylko z żywieniem biegaczy, to znajdźcie moją playlistę, w której są tylko takie filmiki, ponieważ stworzyłam specjalnie taką grupę, playlistę tylko z filmikami dotyczącymi biegania. Zaczniemy może sobie od początku, czyli takie, chciałam powiedzieć, takich kilka najczęstszych błędów, jakie obserwuję u osób, które biegają po południu, czyli jakie błędy popełniają. Przede wszystkim takim pierwszym błędem jest to, że jest zbyt długi odstęp między ostatnim posiłkiem a treningiem. No, skutkuje to najczęściej brakiem mocy, może pojawić się uczucie głodu, a także spadek koncentracji w trakcie treningu. Drugim błędem jest zbyt duży posiłek przedtreningowy, czyli boimy się, że zabraknie nam energii i ten ostatni posiłek przed treningiem, czyli powiedzmy obiad, jest duży objętościowo i na treningu mamy takie uczucie ciężkości, mogą pojawiać się dolegliwości żołądkowo-jelitowe i ogólnie taki dyskomfort. Trzecim takim błędem jest zbyt mała podaż węglowodanów w ciągu całego dnia. Kolejnym błędem jest duża zawartość błonnika pokarmowego i tłuszczu w posiłku przedtreningowym, czyli obiad najczęściej jest taki ciężkostrawnym posiłkiem, co skutkuje tym, że na treningu ciężko się po prostu biega.
I takim jeszcze jednym z błędów, który często obserwuję, jest nieodpowiednia przekąska przedtreningowa, czyli nie jest ona taka węglowodanowa, tylko raczej jest albo bogata w tłuszcze, albo bogata w białko. To też wpływa na to, że po prostu brakuje nam tego paliwa w postaci węglowodanów. I to są takie najczęstsze błędy, jakie obserwuję u biegaczy. Teraz przejdziemy sobie do części drugiej, to jest część główna, czyli chcę przedstawić Wam takie wskazówki, które ułatwią Wam komponowanie posiłków w ciągu całego dnia, ponieważ jeżeli mamy trening o 17, 18, to musimy zadbać także o wszystkie posiłki w ciągu dnia, nie tylko o ten ostatni posiłek przed treningiem, ale także o śniadanie, drugie śniadanie, one też mają znaczenie. I chcę Wam przedstawić takie główne wskazówki, czyli dać Wam takie najważniejsze informacje, żeby nie opowiadać zbyt długo o tych błędach, ponieważ te błędy są, myślę, że oczywiste i też opowiedziałam, jakie mogą nieść ze sobą konsekwencje. Przede wszystkim zadbaj o odpowiednią podaż węglowodanów w ciągu całego dnia. Niech te posiłki zawierają węglowodany, ale głównie bazujmy na węglowodanach złożonych, które zazwyczaj cechują się tym, że mają niższy indeks glikemiczny, czyli po spożyciu będzie stabilna glikemia poposiłkowa, będzie powolne uwalnianie energii, nie będzie skoków glukozy we krwi. Dodatkowo takie posiłki będą bardziej syte i między posiłkami nie będziemy odczuwać uczucia głodu. I tutaj bazujmy właśnie na płatkach owsianych, na kaszach gruboziarnistych, na pieczywie pełnoziarnistym, makaronach pełnoziarnistych, czyli na takich rzeczach, czy na przykład jakichś wypiekach typu omlety, placuszki z dodatkiem mąki pełnoziarnistej. Do posiłku dodawajmy źródła białka oraz tłuszcza. Tutaj głównie bazujmy na tłuszczach pochodzenia roślinnego, aby te posiłki były dobrze skomponowane, były takie pełnowartościowe. No i przede wszystkim tutaj chodzi mi głównie o to, aby one zapewniały uczucie sytości i aby nie było tak, że zjemy śniadanie o 8, a już o 9 mamy takie poczucie, coś byśmy zjedli i już lekko burczy w brzuchu. Może być to związane ze szybkim skokiem glukozy we krwi, a nam chodzi o powolne uwalnianie energii, tak żebyśmy w ciągu dnia mogli funkcjonować, a nie myśleć tylko o posiłku. Dodatkowo w każdym posiłku powinny znajdować się owoce i warzywa, to jest taka podstawa. Zadbajmy, aby ostatni taki większy posiłek przed treningiem był spożyty średnio na 2-3 godziny przed. Żeby nie było to tak, że jemy obiad godzinę przed, taki większy, a później idziemy na trening, no bo może to skutkować tym, że będziemy mieli uczucie ciężkości, mogą pojawić się wzdęcia, gazy, no i taki dyskomfort, może też pojawić się na przykład zgaga bądź odbijanie, czyli taki większy posiłek na 2-3 godziny przed treningiem.
Fajnie by było, jakby w tym obiedzie przedtreningowym było źródło węglowodanów, białko, no i niezbyt duża ilość tłuszczów, taka powiedzmy umiarkowana. Fajnie by było, żeby ten posiłek był raczej posiłkiem takim lżejszym, czyli bardziej wykorzystujemy techniki takie jak gotowanie, gotowanie na parze, takie krótkie podsmażanie, czyli jak jakiś robimy makaron z kurczakiem na przykład, no to wiadomo, że możemy tutaj podsmażyć te warzywa, no ale raczej z niewielkim dodatkiem oliwy, z oliwek bądź oleju, a nie smażone na głębokim tłuszczu. Tutaj właśnie jeżeli chodzi o ostatni posiłek, unikamy raczej posiłków smażonych w głębokim oleju, panierowanych lub zawierających duże ilości warzyw takich wzdymających typu kapusty, kalafior. Często też na przykład u wielu osób cebula i czosnek mogą powodować takie objawy nieprzyjemne na treningu, więc raczej z takich produktów omijamy, zostawmy sobie je na przykład na kolację bądź na posiłki po treningu. Dodatkowo, jeżeli na przykład zjemy obiad na 3 godziny przed treningiem i czujemy, żebyśmy coś jeszcze zjedli, no to na 45-30 minut przed możemy spożyć drobną przekąskę węglowodanową typu banan, pół bułki z dżemem, z miodem, jakiś kawałek rogala, ciasteczka owsiane domowej roboty bądź jakiegoś batonika lub mus owocowy, który też super się sprawdzi, będzie to fajna taka dawka węglowodanów. Pamiętajmy oczywiście też o nawodnieniu. W ciągu dnia unikajmy raczej właśnie takich produktów, nie tylko w ostatnim posiłku przed, czyli obiedzie, ale też na przykład w ciągu dnia takich posiłków ciężkostrawnych, które długo zalegają w żołądku, no bo może się okazać, że one będą nawet na treningu, będziemy czuć, że zjedliśmy coś takiego ciężkostrawnego, smażonego, no i niestety nie będzie takiego energii na treningu. Jeżeli chodzi o takie przykłady obiadów, które mogłabym polecić, oczywiście do przetestowania, to na pewno jakiś makaron spaghetti z mięsem drobiowym w sosie bolońskim, może być ryż z kurczakiem i z gotowanymi warzywami, tutaj kurczak zamiennie na przykład na tofu w diecie wegetariańskiej, może być też tortilla z grillowanym kurczakiem, makaron z truskawkami, twarogiem, to myślę, że to bardziej w takich daniach letnich, bądź wszystkie dania takie makaronowe z kurczakiem, tofu, warzywami w jakimś sosie pomidorowym bądź sosie śmietanowym. Raczej używamy tutaj śmietany 12 bądź 18, a nie 30, bo jest ona lżejsza i ma niższą zawartość tłuszczów. Jeżeli chodzi o przekąski przed treningiem, to tak jak już powiedziałam, bułka z dżemem, bułka z miodem, rogal, jakieś ciastka owsiane takie lżejsze, może być jakiś koktajl, który też super się sprawdzi, taki owocowy, czyli takie produkty, takie przekąski. I myślę, że jeżeli będziemy przede wszystkim pilnować odstępu między ostatnim posiłkiem a treningiem, zadbamy raczej o taką lekkostrawność tego dnia, czyli z omijaniem produktów bogatych w tłuszcze i błonnik pokarmowy. Oczywiście ten błonnik pokarmowy będzie w produktach pełnoziarnistych, więc tutaj jak najbardziej, ale bardziej skupmy się, żeby ten ostatni posiłek nie był taki bogaty w jakieś Warzywa głównie wzdymające bądź strączki, bo strączki też mogą powodować dolegliwości, więc raczej zostawmy sobie to albo właśnie na śniadanie, bądź na kolację. I to by było w sumie chyba tyle, jeżeli chodzi o bieganie wieczorem bądź po południu. Podsumowując cały ten temat, myślę, że tutaj ważne jest, aby zaplanować sobie fajnie cały dzień, żeby skupić się na tym, żeby te posiłki były dobrze zbilansowane i pełnowartościowe w ciągu całego dnia, a nie musimy bać się jakby spożywania takich normalnych obiadów przed treningiem, tylko zadbajmy, żeby one były raczej lżejsze i mniej objętościowe, tak aby nie spowodować uczucia ciężkości. I tutaj ważna moja taka rada dla Was, żebyście testowali, co Wam się sprawdza, a co nie i jaki odstęp między ostatnim większym posiłkiem a treningiem musicie zachować, bo u jednych osób, które zjedzą taki sam posiłek na 2 godziny przed, będzie ok, a u innych po prostu będzie potrzebna dłuższa przerwa, czyli około 3 godzin. I to by było tyle. Ja też ten temat podsumuję właśnie na moim blogu, co podlinkuję w opisie i tam będziecie mieli cały artykuł na ten temat i także dodam taki przykładowy plan, jak sobie to rozplanować godzinowo i przykładowe posiłki, także Was też tam zapraszam. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Jeżeli macie jakieś fajne tematy, które chcielibyście, żebym ja poruszyła dotyczące żywienia biegaczy, koniecznie dajcie znać w komentarzu. Cześć!